Dzień dobry wszystkim w ten piękny, słoneczny dzień. W końcu wstaję rano po dziewiątej. <laughs> No, pospałem trochę. I co, słoneczko, ale był przymrozek. Także dzisiaj paku- pakujemy te maurelaski do wiaderka i do... Hmm, donica to jest taka nieduża. Gdzieś mikrofon powieszę. Dalej. Zaraz przejdę. Ciasno jak zwykle. O, powiedzmy, że sięgnie sobie tu. Trochę za krótki kabel mam tego mikrofonu. Patrzcie. Dziury. Dlaczego w takie coś? To ma dwadzieścia litrów. Myślę, że one się jeszcze ukorzenią przez zimę tutaj. No i mamy gotowego bananowca na kwiecień, powiedzmy, wysadzić do gruntu. Tak samo druga kastra, coś takiego. Mam tą nową ziemię, ale nie wiem, czy jeszcze ją pokażę, bo jednak użyję jeszcze ziemi Mastera i trochę z dziadem mi zostało. Yy, rękawiczki by się przydały. Hmm. Mam jakieś stare, zdezelowane. W sumie to po co mi tu czapka, nie? Ile mamy stopni? Ile mamy stopni? Ja się pytam. piętnaście. Trochę obrócimy. I trochę przyspieszymy oczywiście.
With you, I know that this is all, so we don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy.
O, tak jest.
We don't need no miracle. I think we've seen it all, just make the call. I'll come running over. We don't need no miracle. It's unconditional, just make the call, and I'll be yours.
Stan korzonków, jak kupujecie, ma mieć takie białe korzonki, dużo, i to jest wtedy cichutko. I to jest wtedy stan zajebisty, że tak powiem, bananowca. Sadzimy zawsze troszeczkę głębiej, nie jak tu się kończy, aczkolwiek za dużo ziemi trochę nasypałem. Znaczy sadzimy, no ja sobie tak ustaliłem, ponieważ banan z czasem puszcza wyżej korzonki. Coraz wyżej. Zauważyłem to już nieraz, szczególnie Maurelas. Dlatego sadzę wyżej. Niżej, znaczy się. O. Siedzi, siedzi. To sypiam.
It's unconditional, just make the call, and I'll be yours.
Don't need a miracle. Need a miracle. Oh, you open up a world behind stars. Oh, you make me see the things I never saw. With you, I know that this is all, so we don't need to take it slow.
No i co? Posadzone kolejne moje dzieciąteczki, dzieciąteczka już, że tak powiem. Teraz co? Tak jak mówiłem wcześniej, hmm, <laughs> gdzieś na półkę tam włożyć. Hmm, nie wiem. Będę myślał później, co tu wymyślić, a może tu na półkę je wpierdzielę. O, o, może coś z tego tutaj będzie. I teraz co? Zajrzyjmy jeszcze w palemki. Trzeba roz-, roztworzyć sobie to. Zobaczyć palemusie. Jeszcze dziś tylko skoczę do Malborka na zakupki. Pokażę wam wielkość, wejdę na drabinę. Ile brakuje banankom niektórym do sufitku. Przypominam, z tej strony jest cztery trzydzieści, z tamtej jest dwa metry. Ble, cztery metry. Ale grają, słoneczko zobaczyły. Cały czas chciałyby na dwór, no ale niestety no. Jeszcze troszkę do aż do marca. No dobra. Co tu mamy w tych palemkach? Znaczy, co mamy za doniczki, ale widzę jakieś takie sporawe. A tu jest mikrofon. O, podpisane! Nawet nie wiedziałem, dziękować. <laughs> Washingtonia robusta. Hmm, nawet nie będę przesadzał, bo, bo nie ma sensu przesadzać, jak są takie malutkie. A widzę, ziemia jest spoko. Z perlitem albo z jakimś kamykiem. O.
Jak ktoś chciałby takie palemki. Ja wiem, że niektórych nie stać kupować od razu duże. Ja też zaczynam od małych. Albo niektórzy chcą spróbować z nasionka, czy z malutkich. Trachycarpus fortunei, akurat to jest spoko, bo odporne. Piszcie w komentarzach, bo mail jest zawsze podany pod każdym filmem. Także jak coś, dam kontakt. No kurde, powiem wam, i w ogóle mega pakowane są. Takie coś cenię. Cenię, kurde, jak ktoś to potrafi spakować. O, jakiś karłacik. I kolejne palmy do tachania. <laughs> Ale dopóki podrosną, to łohoho. Kurczę. Karłatka-Chamaerops humilis. Nie umiem czytać po angielsku. Może mi wyszło. No. Piękne trzy palemki. Wiek ich strzelam tak na hmm, rok czasu. Ale wiecie co? To jest dobre, bo wszystkie są podobnego wzrostu. O! Co to jest? Wiadomo, nie? No. I zobaczymy, jak to będzie rosło. Trachycarpus fortunei, Washingtonia robusta i karłatka humilis. I powiem wam tak, na sto procent najszybciej będzie rosła Washingtonia robusta. Potem Trachycarpus, a potem tamta. Do dziupli wchodzą? Czy nie? Obraziła się. A nie, to samiec chyba. Czy tamto samica? Ja to nawet nie wiem, bo ten taki ładnie wybarwiony. Muszę im jedzonko wymienić. Ale zobaczcie, jak obgryzły u góry te, te jedzonko, co im dałem. Dobra, to na tyle. Nadrobię trochę z filmami. W sumie to drugi film. Na razie nagrywam sobie z wczoraj, z dzisiaj, a potem będę montował. Do zobaczenia w następnego filmiku. Z tego tu burdeliku. Nara.